Cześć, chciałabym dzisiaj opowiedzieć trochę o książce Opowiadania buddyjskie Paula Dahlke. Sam autor, Paul Dahlke, był to niemiecki lekarz, który w swojej karierze wydał wiele książek dotyczących buddyzmu, był buddyzmem zafascynowany i propagował go w Niemczech. Um, ta książka, Opowiadania buddyjskie, ma w sobie cztery opowiadania, w których bohaterowie um, są testowani przez los w najróżniejszy sposób. Zadają sobie pytania egzystencjalne o sens życia, o śmierć. Śmierć ich przeraża, pojawia się motyw wyrzeczenia się własnego ja, co jest typowo buddyjskim motywem. Polega to na tym, że człowiek popada w taką trochę obojętność, ani nie ulega zbytnio zachwytom, ani smutkowi, nie, nie daje się porwać emocjom. Godzi się na to, co tu i teraz i po prostu na to, co przynosi los. Bohaterowie są testowani w najróżniejszy sposób, dlatego też ich relacje są testowane. Próbie zostają poddane relacje małżeńskie, przyjacielskie. Stają przed testem wierności i lojalności. Pojawia się motyw karmy, czyli każdy czyn ma swoje konsekwencje i w jakiś sposób to, co dajemy do świata, wraca do nas. W tym lub w kolejnych wcieleniach jest też tam motyw reinkarnacji. Bohaterowie zastanawiają się nad każdym swoim czynem, by zapobiec negatywnym konsekwencjom w przyszłości, bo każdy czyn właśnie ma konsekwencje i każdy czyn ma wpływ na kolejne wcielenia. Bardzo polecam tą książkę osobom, które są zainteresowane tematyką buddyzmu, ale również takim osobom, które spotykają się z tym po raz pierwszy i chciałyby dowiedzieć się czegoś więcej.